To czekaj.
<laughs> Nachos?
O, ej, o ludzie. O, siema Stefan, kumplu, jak tam?
Kumplu, ta.
No. I teraz mogę?
Czekałem tak długo. <laughs> Nie, nie możesz.
No, Stefan, bo ci powiem, że normalnie wormsy mam.
O, już nie musisz tak się podlizywać.
No właśnie, gramy Wormsy.
O. Ale ja mam w dupce, a nie... <laughs> Ja pierdolę.
Kiedy Stefan Fortnite?
Jak Wera zaśpiewa.
Wera, śpiewaj.
Bo zaraz będziesz w Fortnite'a grał. Nie strasz.
<laughs> Chłopie, ona przez 4 lata nie zaśpiewała. To myślę, że coś się zmieni nagle z dnia na dzień.
Przez 2 lata nie gadała.
No, tu jest wysoka stawka. Gra w Fortnite.
Że ona nie lubi Fortnite'a.
No a teraz ze mną gra LOL.
A ty już grałeś? Czy ty już wbijałeś w grę, czy...
Znaczy ja wczoraj tyle co wbijałem.
A, dobra.
Ej, masz splasha jednego, Wera.
To masz czwórkę, czy co?
Mhm.
Dzięki.
Ona chyba coś wypiła dzisiaj.
Spóźniony świąteczny prezent.
O, prezent.
To ten na 6 grudnia?
Może być.
To Krzychu, to ty musi zaśpiewać.
Oj, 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 oj. Ale te wormsy wyglądają staro.
Bo 165 FPS-ów.
No, nie wiem.
No to była mina.
O kurwa, nie.
<laughs> Nachos na opcję nie patrzyłeś?
No, zamknij ryj.
<laughs> Ej, już mi się podoba.
Ja jestem suicidal, nie jak ty. Pływać nie umie.
Jak wychodzicie? <laughs> Aha, czyli to nie, no, to nie jest za dobre. <laughs>
<laughs> Owca za mną leci. Jaki chuj.
Ale ty, ja mam dalej 165 FPS, a to przy tym przejścia jakoś tak ścina.
No. No tak, no ja mam 140.
Ale kurde ten! Ale ninja, patrz!
Oj, zaraz, zaraz, jak tam dostaniecie?
O, kogoś rozłączyło chyba. Coś. O.
O!
Nie, nie da rady się to chyba spiąć.
A, dobra.
Kurde. Jednak dał radę. Frania, bo na co chce się bić?
Czekaj, Stefan, zaraz ci pokażę, jak się robi to. A, dobra, I see, I see.
Dobra, muszę jednego delikwenta widzę dać sobie mu przerwę.
O kurwa.
To żeś <laughs> Ale żeś se od... Ty, ale tak mało ci to zadało.
No.
To miał być soj? Ty, a dlaczego ja mam jeszcze jedną opcję?
No, chyba dwa razy możesz strzelić.
O kurde.
Ale nie... No.
No oczywiście. Surprise, motherfucker! <laughs> Myślałem, że ta fikołka zrobisz.
<laughs> No widzisz.
<laughs> Kurde, chujowe miejsce jesteś.
No, kurwa, czekaj, jak tu...
Znaczy chujowym, z jednej strony dobrze, bo tam nikt się nie będzie atakować.
Aha, dobra.
Tylko czas ci leci, 15 sekund, panie.
Czekaj. Czekaj, czy ja żem to użył? Czy ja to...
No pewnie dwa razy kliknąłeś, nie zmieniłeś.
No ja pierdolę. Dobra.
<laughs> Raz miałeś użyć i potem wybrać strzałkami chyba.
Chuj.
Co, on ci tak zawis? Tak, bo rozłączyłem.
<laughs> XD. Tak. Przyjaciele. Twoich prezentów nie chcę, święta się skończyły, kutafianie.
O kurwa!
O, i dobrze. O kurwa. <laughs> Ale zrobił.
Ale tylko, że to nie mój Stefan. <laughs> Mówi? Debeściak ze mnie!
Oj, tak, tak.
Ty kutasie! <laughs> Nie ma za co, PaySafe Carduś. <laughs>
Yes, sir.
Ja ta granata rzucił. No.
A pamiętasz, jak cię Stefan chciał zbić? O. Oj. Mam nadzieję, że umiesz pływać. Chuju jeden.
<laughs> Ale mam pierdolę. Tylko nie bijcie tego złego Stefana, mój Stefan jest czerwony. Moja karta graficzna ma 45 stopni. Why?
Kurwa. Jak to się robi? Ja pierdolę.
Już dwa razy zmarnował, no chyba ten. Strzałkami może? Albo...
No ale nie wiem, no. Niby zużywam, ale nie wiem, jak to robić.
Strzałka... WASD? Nie wiem. Na pewno spacja to wybierasz już. Ja zaraz spróbuję, to zobaczymy. Co jest? To trzeba dłużej przytrzymać. <laughs> No nie!
<laughs>
<laughs> Co za nie wiedziałem.
To nie, że Stefan.
Kurwa, co za wredne chuje, no. Baseballa go, z baseballa albo ninja, no dawaj go. Ale ci z prawego sierpowego wyjebał. A kto to był w ogóle? No, pay safe card.
Jakby się teraz... No i wie ktoś już, jak to robić tego teleporta?
<laughs> Na padzie X, Y i X.
A, zapierdalam.
<laughs> Ale nie wiem, kurwa. Czekaj, wbiję sobie w Google. Tab niby trzeba, czyli wybierasz to i tabem zmieniasz.
No widzisz.
Wal się.
Gdzie to tu było?
A ja ci pomogłem.
Ta. Gratulacje.
Co się tu stało w ogóle? Co coś zrobiłeś?
Nie.
Rozłączyło mnie.
O.
Ale chłop.
Zjebałeś.
<laughs>
Chociaż oni nie, oni mają na padzie. To inaczej.
A czekaj, czekaj, ten leniwiec nie jest mój?
No to ty jesteś żółty.
A to nie żółty? O kurwa.
No ty jesteś żółty. Zjebałem.
<clears throat> No dobra, zgubiony jestem. Żeby wyjść z tego jetpacka.
Escape'em chyba. Albo prawym.
A.
<laughs> Nachos coś twój ziomek nie umie chyba pływać.
Ha, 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 ha.
<laughs> Może być tak, że już wiesz, dużo tur jest i teraz jakoś... A, bo ogólny czas 20 minut się skończył po prawej.
Mm.
Tylko ja nie wiem, jak go ustawić.
<laughs>
<laughs> Co to jest? A, i się podnosi poziom, żeś dwa robale żeś stracił. No za chuj wredny.
No. Se popływaj. Godzina. You will dead.
Nagła śmierć.
A gruby chyba... A nie, ja wybrałem chyba hapsa.
Co to jest?
Chyba. Co ty robisz? A.
Kurwa, jebałem.
<laughs>
Za mało to miało, to jest gruby.
Oj. Ninja, masz okazję zrobić coś bardzo fajnego. Stefanowi.
Nie, nie, nie. Weź tam jetpacki i mu z baseballa wyjeb.
Ojej.
Nie posuwaj mnie. Nie skaczę tak wysoko.
Dobra, gruby, nie wyjdziesz.
O nie! No i widzisz teraz, że się trochę zrobił niefajnie.
<clears throat> Cwel, musisz go rozwalić. Jetpack i z baseballa, no. Chyba, że...
Ojojoj.
Nie, nie, nie!
O, jebał.
Nie, face, nie! Oj chuj, pograne. GG, teraz jak ci Nejda rzuci, to już. No na pewno akurat ma go. <laughs> Dynamit ci rzuci, to co za...
O chuj.
O, ale i tak to jest duży wybuch chyba. No. Dobra, może jeszcze się uratował. Dawaj jetpackiem do góry i z baseballa go wywalisz. I to będzie git. Kurwa. To jeszcze podpalające jakaś było. No nie! Kurde.
Easy game.
A nie wiedziałem, że to podpala? Ciekawe to było. Co to było? Ja myślałem, że to jakaś moneta była.
Aha! I nie wygrałem, bo mi grę wyjebało.
Teraz?
No.
Nie no, u nas jest nie wygranym. Ja jestem srebrny. Najwięcej doznanych obrażeń.
Na twoim miejscu to trzeba by było zrobić fikoła do wody.
Prawo trzeba było, no bo za daleko byłeś.
Po takim popisie. Ta, to musisz praktycznie im w dupę wsadzić pięść. Widać, że chciałeś kurwa karierę sportową, ale ci nie wyszło.
<laughs> Ale żeś zero. Werkow ci tak zajebała w ryj.
Oj, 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 tak.
Flaska. Biedny nacho.
Oj, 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 oj.
Biedny. Za mocno. No ale kurwa, rykoszetem dostał.
Nie, no dobrze jebnął. Nie, no dobrze jebnął. Nie w to, co celował, ale...
No, dokładnie.
O, chyba Bob Marley pójdzie rybą śpiewać.
Nie wiem dalej co. Że jakoś tak wybucha przy celu?
No musisz ten, spację nacisnąć, żeby je było gdzie jest.
Aha, no i teraz mi mówisz.
No bo dopiero teraz się dowiedziałem.
<laughs> XD.
<laughs> Czekałem na dobry moment i nacisnąłem. No widzisz.
Co za frajer.
A tak to by Bob Marley już rybą śpiewał. Boring. Uj, próbuję. O!
Może?
A, nie najlepiej, ale... To tło trochę wkurza, bo myślałem na przykład, że to uderzy o tło, a nie o niego. Myślałem, że to właśnie jest <clears throat> gruby na bramkę. Nie, spell.
<laughs> Cel.
Ale ja ino czytam, no.
Nie masz jak kipunku może. Nie wiem, czy jest takie coś. No, lepiej tego nie użyć. Co ty pierdolisz? Ej, ale zajebiste, tym się bunkruje, kurwa. Zaminować go, żeby nie mógł wyjść. Jebnij tego Marleya. Dawaj w niego, no blisko masz, do wody wleci. Palić. Nachos.
No, no właśnie miałem plana.
Jak miałeś plana, kurwa, we mnie celowałeś.
No tyś był bliżej. O, <laughs> XD, pokrzam.
O, mogę coś tutaj zadziałać.
No, to weź zadziałaj.
Nie no, wcale się na mnie nie fokusujesz.
Panie, ja po prostu biję to, co trzeba. Ups. O nie.
<laughs> O.
O kurde, ale się stało śmiesznie, jak masz shota na niego.
Kep się na coś przyda może. To co by tu użyć? Dogadamy się! <laughs> Za późno. Dogadamy się! Spell. Ale patrzcie, jaka infra.
O, mi się gra nie zepsuła. XD. Nice.
No więc to podyrowali dwa.
O, no, dobra, wbijam.
Trzeba Menel pod żab.
S.
XD. Menele pod żabką.
Panie, wbijaj pan z powrotem, co to jest.
Co jest za OP Safe Carduś? Co musisz kończyć?
Nie powiem, co ci czarny robi.
Nie wiem, ja tam nie zaglądam do twoich fetyszy.
Stary pijany! <laughs> Jak, dlaczego ci to ten wywalało?
A czemu ja mam te wszystkie opcje zmienione? Mi się ten...
Ze slime'u, z tych slime'ów. Wormsów. To jest dobra przecena, bo ona jest przeceniona z 1000.
No ja... Co ty zrobiłeś? Ale się zjebałeś!
Dobra.
Stupid, dokładnie.
Word, Word.
Czemu nie kupiłeś czteropaka?
Kupiłem, tylko rozdałem.
Okay.
Nie wiem, jak to rozegrać, żeby ty to miałeś, żeby ja miałem trzy inne jeszcze kopie.
A jak kupisz czteropaka, to nie możesz jako prezent czy jakoś tak? I nie dostaniesz trzech?
Ja kupię jak... No właśnie, jak ja kupię czteropaka, to jak dla znajomego kupię, to wtedy wszystkie chyba u niego lądują, tak mi się zdaje.
Nie, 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 właśnie jak kupisz dla siebie.
Ale ja nie mogę dla siebie już kupić, bo już mam gierkę.
Oj, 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 oj. Chyba zaraz pójdzie Alt F4.
To zobaczy zaraz sprawdzić.
Muszę zaraz zobaczyć, no. Bo i tak już dzisiaj gram ostatnią.
A czemu akurat te franie zrobiłeś grubą? Grubego.
Nie W sumie. To chyba jest, bo ja mam po kolei ich nazwanych i po prostu Frania jest akurat na tej pozycji grubego. Cześć!
Hmm.
Ups. O, spierdalaj! No nie, i się i rozjebiesz mnie. Kurde, ale było warto. Ale cię poharatałem teraz. Ja to właśnie dawno cię nie było. Nostalgia, kurde, wraca.
No właśnie ja tak myślałem. Kurwa.
Ale że ją odjebał.
Po całości. Kurna, poszedł mi się rybka mi zrobiła i musiałem pójść. On się nie chce.